Cześć, dziś zanurzymy się w najgłębsze miejsce na Ziemi – Rów Mariański. Rów Mariański ma ponad 11 kilometrów głębokości. To tak głęboko, że gdyby wrzucić tam Mount Everest, jego szczyt nadal byłby ponad kilometr pod wodą. W Rowie Mariańskim ciśnienie jest tak ogromne, że mogłoby zmiażdżyć człowieka jak puszkę soku. To także miejsce pełne tajemniczych wraków statków i nieodkrytych gatunków, o których naukowcy wciąż dowiadują się dzięki głębokim nurkowaniom robotów. Choć ciemno i ciśnienie sięga 1100 atmosfer, życie wciąż tu istnieje. W głębinach można spotkać meduzę bioluminescencyjną. Jej ciało świeci własnym światłem, tworząc widok jak z innej planety. Ale tam, gdzie kolorowe błyski gasną, zaczyna się prawdziwy mrok, a w nim czeka żabnica głębinowa, inaczej zwana diabłem morskim. Ryba z lampką na głowie i paszczą pełną ostrych zębów. W mroku oceanu czai się cierpliwie, czekając na kolejną ofiarę. Rów Mariański pokazuje nam, że nasza planeta wciąż skrywa niesamowite tajemnice, a nawet w najgłębszej ciemności życie potrafi rozkwitnąć.